Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam na czytanie byki, czytanie miesięczne, ogólnokolektywne na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, rozkład Krzyża Celtyckiego poprzedzony przesłaniem z karty Mądrości Wyroczni. E, pamiętajcie, żeby nie pomijać tej karty, nie przechodzić na skróty wyłącznie do rozkładu, bo czytanie traci sens, dlatego że e, już tak to jest, że ta karta jest istotna, ona jakby pokazuje sytuację, pokazuje problem, a rozkład jest jedynie jakby szczegółowym omówieniem tego, co dzieje się z tej karty Mądrości Wyroczni. Więc żeby wszystko tak naprawdę zrozumieć i żeby wynieść z tego czytania coś sensownego, no to radzę tego nie pomijać. No oczywiście zrobicie jak uważacie, ale jest to po prostu olbrzymi błąd. E, dobra, zaczynamy w takim razie od e, przesłania Mądrości Wyroczni. Wy, moi drodzy, pamiętajcie, kochani, o włączeniu subskrypcji, włączeniu dzwonka. Wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach i nie umknie Wam waszemu właśnie, nie umknie Wam usłyszenie nowego filmu. Kochani, pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach, komentarzach. Pamiętajcie też, kochani, o tym, aby zostawić po sobie ślad i wesprzeć rozwój kanału. Dotrwać do końca. Dotrwać do końca. Dobre. Karta numer czterdzieści siedem. Karta numer czterdzieści siedem. Ten numer może być w sierpniu ważny. Wytrzymałość, siła, długi dystans. By urzeczywistnić swoje marzenie, musisz myśleć długofalowo i nie zwracać uwagi na wahania w nurcie swoich doświadczeń. Radość i rozczarowanie mieszają się z możliwościami, więc nie trzeba obawiać się chwilowych przeszkód. Życie to nie sprint. To jest, ta karta jest przypomnieniem, że masz wytrzymałość, siłę i hart ducha, aby przebyć całą drogę. Pozostań wierny sobie. Tylko twoja autentyczność utrzyma cię w zgodzie z energią cudów. To, co jest twoje, nigdy nie zostaje ci odmówione. Zapamiętaj to. To, co jest twoje, nigdy nie zostanie ci odmówione. Zapamiętaj to. Jesteś w harmonijnym związku lub szukasz takiego, który może wytrzymać próbę czasu. Czy jest dobrze, czy źle, czy jedziesz z górki, czy pod górkę, a nawet gdy przeciążasz się i odbudowujesz, ocali cię moc regeneracji. Harmonia nie oznacza, że nigdy nie zostanie zagrana zła nuta, ale że związek jest naznaczony wytrwałością i poświęceniem dla uzyskania ogólnej jedności. Można napisać nową piosenkę, nastroić instrument i symfonia miłości wybrzmi. Słuchaj sercem. Czy to nie wspaniałe?
No, pięknie dotrwać do końca, słuchajcie. To jest to, to jest to, tak to poczułam. Tak to poczułam, wypadło jak chciało, więc już, już możecie przeczuwać, jaki będzie rozkład, moi drodzy. Tak, by urzeczywistnić swoje marzenie, musisz myśleć długotrwalowo. Radość i rozczarowanie mieszają się z możliwościami. Nie trzeba obawiać się chwilowych przeszkód. Masz wytrzymałość, siłę i hart ducha, aby przebyć całą drogę. Pozostań wierny sobie. Mhm. Dobra, to co jest twoje, nigdy nie zostanie ci odmówione. Okej. Mm. Tak, co do związku też. I relacji. Dobrze, tyle razy, ile będziecie potrzebowali, nawet po usłyszeniu całego rozkładu, możecie powrócić do karty, dotrwać do końca. I, i kochani, a tak, aby sobie tutaj sens cały wychwycić tego czytania. A teraz przechodzimy do rozkładu, do rozkładu dla byczków. Co dla Was na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty nam się pokaże. Byki dwa tysiące dwudziesty czwarty, sierpień. Dobra, wasze wyzwanie na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty to wieża. Aha, dotrwać do końca. Wyzwaniem jest wieża. Już rozumiecie wszystko? Pewnie, że rozumiecie, bo jesteście inteligentne byki i byczyce. E, co pomaga, co przeszkadza? Cztery miecze. Dobrze. Co odchodzi do przeszłości? Rycerz monet. Hmm. Co jest podstawą sytuacji? Diabeł. Tak, my to znamy. Co macie w głowie lub w sercu? Arcykapłan. Sporo dużych arkan się tu, kochani, robi. Ważne czytanie. Duże przesłanie. Dotrwać do końca. No jakże. E, co przyniesie niedaleka przyszłość? Sześć kielichów. Mhm. Energia wasza. Paź mieczy. Energia z zewnątrz. Sprawiedliwość. Czego nie widzisz, nadzieję lub obawy? Królowa buław. I rada, wskazówka, wynik. dziesięć kielichów. Dobrze. Dobrze. Okej.
Jeszcze sobie sprawdźmy na koniec, dodamy kartę do tej dziesiątki kielichów. Co po tej dziesiątce, moje drogie byki? Czego się spodziewać po dziesiątce kielichów? Mhm. A po dziesiątce kielichów macie się spodziewać sześć monet. Super. Aha, tu jeszcze tło muszę mieć. Eee, moje drogie byki. E, kochani, w wyzwaniu macie kartę wieży. E, w wyzwaniu macie, moi drodzy, mm, zmianę. Zmianę struktur i właściwie to burzą się tutaj jakieś struktury. To przychodzi oczywiście z góry, przychodzi odgórnie, więc ta zmiana będzie wyzwaniem. Zmiana struktur, zmiana, trochę zmiana wartości, zmiana przekonań, chociaż w waszym przypadku to nie będzie zmiana wartości, bo wy macie pozostać wierni swoim wartościom. Pamiętacie przesłanie z karty dotrwać do końca? E, tak właśnie. Więc wy macie pozostać wierni swoim wartościom. Moje drogie mm, byki i byczyce. No moi drodzy, ta, ta wieża będzie o tyle wyzwaniem, że będzie tutaj trzeba coś zmienić. Co to znaczy coś zmienić? To znaczy, że będzie trzeba się, moi drodzy, przyjąć pewną energię, która sprawi, że sami byście nie zmienili czegoś w swoim życiu. Czyli tak jak gdyby leci trochę wasz schemat myślenia, tak to trochę wygląda, ale to jest też informacja z wieży, że to musiała wieża przyjść i zrobić, ponieważ nie mogło to dalej tak funkcjonować. Nie mogło to dalej tak trwać, tak być budowane, z tego względu, że z tego względu, moje drogie, moje drogie, moje drogie byki, no, że te, te fundamenty były słabe i niestabilne. Słabe i niestabilne i w związku z tym i w związku z tym, kochani, trzeba Aha. Uwolnić coś. Wyzwaniem jest uwolnienie też czegoś. Uwolnienie być może od starych nawyków. No i wieża ym, przychodzi i uwalnia. Może nie każdemu się to podobać, ale jest to dla Was dobre, konieczne i w rozliczeniu końcowym okaże się opłacalne. E, dlatego, że to jest, wyzwaniem jest dostosowanie przede wszystkim się do nowej sytuacji życiowej, dosłownie. Przełamanie pewnego stereotypu w myśleniu, w działaniu. Tutaj ma znaczenie, wyzwaniem będzie odkrywanie nowych wartości. Nowych wartości, byki nowe wartości odkrywają. Przede wszystkim to jest też wyzwolenie, przychodzi zmiana systemu wartości, przychodzi przewartościowanie i wyzwaniem będzie, widzicie, ta zmiana. Być może, być może u kogoś wyzwaniem będzie zmiana miejsca zamieszkania, jest to bardzo możliwa sytuacja, przeprowadzka, zmiana szkoły, nie wiem, zmiana studiów, zmiana właśnie miejsca pobytu, e, zmiana pracy też, jakieś oczyszczenie, ale no tu też będzie wyzwaniem, bardzo ważna teraz informacja, wyzwaniem zwierzy dla byków może być przecięcie krępujących więzów, bo mamy w podstawie diabła, a diabeł krępuje, wiąże, pląta, e, uzależnia, tak? I tu będzie wyzwaniem przecięcie o tych właśnie krępujących więzów. Wyzwaniem będzie też jakaś wasza mądrość, którą o której musicie sobie przypomnieć, którą zdobyliście już na drodze doświadczeń. No i tu wyzwaniem staną się śmiałe plany wasze na przyszłość, nadzieja i zapał i dość siły, by pokonać nawet poważne problemy. Moi drodzy, wyzwaniem będzie oświecenie, nagłe, nagłe oświecenie, determinacja w działaniach, a uwolnienie tych skostniałych poglądów. Wyzwaniem będzie czyjaś odnowa duchowa, ale też i wielkie przełom, wielkie początki i wyzwaniem może być przełom. Może być dla kogoś wyzwaniem rozpad związku, ale nie, nie widzę tego, tak? Raczej nie. To już jakby coś, tak jak mówię, co się dzieje, no miało się stać, więc wy nie będziecie za tym płakać. Obawialiście się z tej zmiany, sami byście tej zmiany nie dokonali, ale jakby wam to powiedzieć, było to konieczne i sami się obawialiście, ale jak zrobiła góra za was, to wam pasuje. Tak to będzie wyglądać w sumie summa summarum. E, przeszkadza, co pomaga, co przeszkadza? Czwórka mm, mieczy, moi drodzy, która pomaga, e, czy przeszkadza? E, pomaga to, że mm, chyba pomoże wam jakiś pobyt na Naładowanie baterii, na właśnie naładowanie sił, a być może jakiś okres zdrowienia, leczenia się, to by pomogło, żeby się uleczyć. Właśnie, żeby się uleczyć. Pomogłoby uleczenie. No chyba z tej toksycznej jakiejś relacji, jakichś toksycznych więzów, jakichś krępujących więzów, tu by pomogło uleczenie. No, wzdrowienie, uleczenie, wyleczenie się z kogoś dosłownie, albo wyleczenie się z jakiejś sytuacji. Do przeszłości odchodzi rycerz monet, do przeszłości odchodzi energia odpowiedzialności, bycia rzetelnym, odpowiedzialnym, solidnym. Tak jakby do, do przeszłości odchodzi informowanie o wszystkich swoich działaniach, o swoim postępowaniu, o swoich, no właśnie, przyszłych krokach, obecnych krokach. Odchodzi takie trochę spowiadanie się komuś, chyba temu diabłowi, moi drodzy. Ktokolwiek dla Was jest to w Waszym życiu, no to tutaj odchodzi do przeszłości już, kochani, taka sytuacja, w której Wy mielibyście dostarczać wciąż nowe to, wciąż nowe i aktualne informacje, czy o sobie, czy o tym, nie wiem, co robicie, gdzie jesteście, co planujecie i tak dalej. No i teraz właśnie w podstawie diabeł, który, który, kochani, tak jak powiedziałam, podstawą może być albo jakaś toksyczna sytuacja, która powstała, albo toksyczna relacja lub związek, albo jakaś toksyczna sytuacja zawodowa, biznesowa, uczuciowa, mm, związkowa, taka sytuacja. No i to jest to. Podstawą jest jakaś osoba o bardzo silnym charakterze, charyzmatyczna, przyciągająca Was, która ma na Was silny wpływ, albo która miała na Was silny wpływ, no bo tutaj się burzy jakaś struktura, więc e, na szczęście jest szansa na, znaczy no przyjdzie zmiana, tak? Nagła zmiana, niespodziewana zmiana, ale to jest też informacja, że e, słuchajcie, być może tu podstawą jest czyjś rozwiązły tryb życia. Osoby, która nieustannie szuka nowych wrażeń, ale też to może być, możecie być Wy. Nie musicie, ale możecie, albo ktoś w Waszym życiu. To jest też jakby takie nie, osoba, która nie szanuje poglądów innych osób, nie interesuje się ich potrzebami, tak? To jest często ktoś od czegoś uzależniony, w sidłach jakiegoś nałogu dosłownie.
Więc no, podstawą sytuacji jest taka sytuacja, albo taka toksyczna relacja, toksyczna osoba, no albo podstawą są jakieś właśnie czyjeś bardzo silne uczucia, ale podstawą może być też związek skomplikowany, właśnie taki skomplikowany, który obnaża wszelkie słabości, uzależnienia, pokazuje też namiętność, zaborczość i erotyzm jak najbardziej, no ale niestety mm, ma to swoją cenę, która jest niezdrowa. Osoba, która może tą y, też jakby czerpać waszą energię, żyć tą waszą energią, no a w was coraz bardziej osłabiając, tak? Też może podstawą sytuacji u kogoś być jakaś kluczowa rola, rola finansów. I tu może być, kochani, czyjaś zależność od pieniędzy właśnie, od czyichś pieniędzy, albo niemożność poradzenia sobie z jakimś zadłużeniem. I tak jakby czyjąś podstawą sytuacji w sierpniu było osiągnięcie sukcesu finansowego kosztem kogoś, co pozwoli na spłatę zobowiązań, kredytu, zadłużenia, które była, która była uciążliwością. Też taka informacja. W głowie macie kapłana. W głowie, w głowie macie uczciwość, etyczność, wartości moralne, wartości duchowe. W głowie macie jakieś małżeństwo, jakaś, jakąś formalizację związku, formalizację relacji. Ha, jeszcze przecież nie powiedziałam wam o tle. A w tle jest sześć mieczy, siedem buław i arcykapłanka. Moi drodzy, co to jest? Sześć mieczy jest zmianą. Zmianą na różnych płaszczyznach. To może być wasze nowe ja, now, nowi wy, nowa relacja, nowy związek, nowa praca, nowa firma, nowe miejsce zamieszkania, zmiana, zmiana miejsca pobytu, przeprowadzka yy, i związek na odległość, bo sześć mieczy pokazuje związek, relację na odległość. Dlaczego tak? No dlatego, że jest zawiść i zazdrość. Tu jest czyjaś zawiść, zazdrość, albo otoczenia, albo konkretnej osoby. I walka. Ewentualnie walka wewnętrzna, konflikt wewnętrzny. Kapłanka pokazuje czasami zdradę, pokazuje czasami kochankę, ale nie musi, ale może. Ale tutaj to widzę, że mocno pokazuje dla większej części z Was, że Wy w związku z czyjąś zawiścią i zdradą zechcecie, znaczy tu podejmujecie tak decyzję o zmianie. E, tak jak mówię, albo zmieniacie szkołę, studia, pracę, miejsce pracy, biznes, albo osobę, relację, związek, albo kochani, zmieniacie, no zmieniacie, zmieniacie. E, tak. I w związku z tą zmianą przychodzi tutaj, to może być oczywiście zazdrość z, o kogoś, ale to może być zawiść i zazdrość otoczenia o tą sytuację, że przychodzi do Was ta zmiana.
I teraz Wy będziecie chcieli utrzymywać życie osobiste w, w tajemnicy przed społeczeństwem, w tajemnicy przed innymi. Bardzo to mocno jest pokazane. Znaczy, jeżeli by chodziło o związki, relacje, to po to dlatego, że jest jakaś zazdro- czyjaś zazdrość i zawiść, będziecie chcieć utrzymywać kogoś w tajemnicy lub ktoś Was będzie utrzymywał w tajemnicy, ale kapłanka mówi też o tym, że prawda wyjdzie na jaw. No, to jest kolejna kwestia. Jeśli byłaby jakaś zdrada, to prawda wyjdzie na jaw. Eee, odchodzi do przeszłości, co mówiłam? Informowanie o swoich działaniach, o tym, gdzie jesteście, co robicie, co planujecie. Utrzymywanie życia w tajemnicy przed społeczeństwem. W tajemnicy przed jakimś e, zawistnym otoczeniem, e, które zazdrości. Może konkretna osoba, a może jest to otoczenie. No i wy tu macie w głowie, może to być ślub, może po prostu, nie wiem, gdzieś jesteście na jakimś świeczniku i może tak być, no przez tą wieżę być może. I to może być taka sytuacja, w której wy nie chcecie, żeby dalej otoczenie, nie wiem, najbliżsi znajomi, czy, czy powiedzmy rodzina, czy, czy jakieś otoczenie zawodowe wiedziało, co dalej się u was dzieje i co dalej w waszym związku, czy w nowym związku, czy z nową osobą. No to właśnie tu będą się działy te rzeczy. Wy w głowie macie może zaplanowane, czy chcielibyście, czy planujecie zaręczyny, ślub kościelny, takie bardzo wartości duchowe, małżeńskie, taką zmianę, mm, zmianę wartości, przewartościowanie, to macie w głowie i chcecie żyć inaczej. Dlatego jakby się chcecie albo odsunąć od jakiegoś toksycznego otoczenia, które zazdrości, zawiści, albo od e, toksycznej osoby, tak? Wyjście z toksycznej relacji, z toksycznego związku. E, może to jest jakieś toksyczne środowisko zawodowe, jest też taka możliwość. I co tutaj się dzieje w niedalekiej przyszłości? Jest szóstka kielichów, jest powrót gdzie? Bliżej domu rodzinnego, bliżej e, stron rodzinnych, może nawet czyjś powrót do domu rodzinnego. Ale to może być, kochani, też powrót, mm, ta przeprowadzka, ta zmiana miejsca pobytu mogła być też z tym związana, ale to może być też powrót, kochani, osoby z przeszłości, odnowienie dawnych kontaktów z kimś z przeszłości, może z bratnią duszą, może z jakąś pierwszą miłością, a może po prostu z przeszłą miłością. No i tutaj jest taki sentyment, albo taki faktycznie fizyczny, albo taki bardziej sentyment, taka sentymentalna podróż, ale takie coś tu się zadziewa. Wy jesteście w energii pazia mieczy, kochani, jesteście w energii wypowiedzenia jakiejś prawdy, chlapnięcia tej prawdy przez nieostrożność. Też jest taka możliwość. Dlatego ta prawda może wyjść tam na jaw w tej kapłance, no ale dobra. Może to jakaś prawda o zdradzie, nie wiem, czy albo wy powiecie prawdę, że wiecie, że ktoś zdradził czy zdradzał, no albo wy powiecie swoją prawdę, chlapniecie przez przypadek, że kogoś zdradziliście albo zdradzacie. Mogłoby tak być i dlatego może być wieża, która u kogoś może mówić o zakończeniu związku, zakończeniu relacji. Że ktoś tu chlapnie przez nie, znaczy to wy byście chlapnęli przez nieostrożność jakąś prawdę. Więc albo taką, że wiecie o czyjejś zdradzie, albo taką, że, że to wy zdradziliście, tak? I ta prawda wtedy, tajemnica, sekret wychodzi na jaw w arcykapłance.
Paź mieczy, kochani, no jest to też energia plotki, więc to jest tak, jakbyście wy byli w energii plotek, albo wy jesteście w energii plotek i dlatego chcecie tutaj jakąś toksyczną sytuację, relację, związek, otoczenie po prostu, wiecie, odciąć od, od, od siebie i zmieniacie miejsce pobytu, miejsce zamieszkania. No albo te plotki, które są wokół was właśnie, albo plotki, które wy tworzycie, bo to też może być plotka. Wy może być, możecie być też w energii śledzenia, kontrolowania, weryfikowania kogoś. No mocno tutaj pokazuje się śledzik. No to wasza energia, więc wynikałoby z tego, że jakiś byk będzie kogoś śledził, obserwował. Gdzieś tam, kochani, zabawi się w detektywa, gdzieś będzie kogoś sprawdzał, jeździł za kimś, tak. No dosłownie e, przyczepicie komuś ogon. Tak to może wyglądać. E, e, swoją osobą oczywiście. No chyba że zrobicie to poprzez jakąś osobę trzecią, tak? No też może tak być. Nie musicie przecież tego robić osobiście, ale takie rzeczy tutaj jakby z waszej inicjatywy, bo to wasza energia. Z zewnątrz przychodzi energia sprawiedliwości. Ktoś, kochani, chce tu się sprawiedliwie, uczciwie. Inaczej, może z zewnątrz przyjść uczciwość, sprawiedliwość. Sprawiedliwe rozliczenie, sprawiedliwy podział, czy to biznesowy, czy to zawodowy, czy to w pracy, czy to właśnie na odejście na przykład, czy to jakaś separacja, czy to jakiś rozwód, czy to jakiś podział majątku. To tutaj właśnie ta sprawiedliwość przychodzi, no i przychodzi uczciwość. Ewentualnie z zewnątrz ktoś y, y, przychodzi się rozliczyć. Chce rozliczenia uczciwego, uczciwego podziału, też tak może być. E, czego nie widzicie? Królowa Buław. Nie widzicie, moje drogie byki, jakichś wielu kontaktów jednocześnie, bardzo dużej ilości. Jest za dużo jakichś kontaktów, jakiegoś romans, romans, płomiennego romansu możecie nie widzieć, jakiegoś ognia, pożądania, yy, kochanki możecie nie widzieć, bo Królowa Buław to jest po prostu kochanka i ewidentnie jest tu w ukryciu po prostu kochanka. Dla kogoś jest w ukryciu kochanka, no dlatego to wszystko, co mówiłam wcześniej, ale to może być dla jednej osoby, może być dla nikogo. Możecie, kochani, po prostu nie widzieć tego, znaczy to jest to, czego nie widzicie. Tu są też nadzieje i obawy, więc wy może macie nadzieję, że, a czy przepraszam, obawiacie się, że możecie stać się czyjąś kochanką tylko i dlatego jakby chcecie uciąć te plotki i tak dalej. No to jest taka energia, wiecie, że tak jakby w tą stronę to szło, dlatego chcecie to uciąć, nie chcecie być czyjąś kochanką, znaczy obawiacie się bycia czyjąś kochanką. Może to było w ukryciu, a teraz to wychodzi na jaw i tak dalej, no tak by mogło być. E, mieli, moglibyście mieć nadzieję na to, że będzie dużo namiętności w relacji, w związku, dużo pożądania, że będzie taki iście, ogniście romantycznie, znaczy nie tyle romantycznie, co no, ogniście, będzie namiętność, będzie prze-, pożądanie, przebojowość. Wy też macie nadzieję na wiele kontaktów, takie mam wrażenie, że będziecie mieć te wiele kontaktów od kogo, no tak, duże zainteresowanie, że będziecie wzbudzać zainteresowanie.
Może w nowej pracy, a może w ogóle w życiu, po zmianie, po przeprowadzce. W radzie w wyniku jest dziesięć kielichów. Drogie, drogie byki, dziesięć kielichów, czyli sytuacja, w której tak, słuchajcie, dziesięć kielichów radzi Wam, abyście dostrzegli, że wszystko w Waszym życiu jest doskonałe, jest dokładnie takie, jakie powinno być. Patrzcie, jak super. Przychodzi spełnienie, pełnia emocjonalna, wszystko się układa, szczęście, ład, zadowolenie z życia rodzinnego, miła sytuacja, albo spełniony romans, albo radość z narodzin, na przykład dziecka, chęć założenia rodziny, zmiany na lepsze, nowe znajomości, trwałe relacje, zakochanie, bezpieczeństwo emocjonalne, może być ślub, wesele, jak najbardziej. Mhm. Tym bardziej, że w głowie, w sercu macie tego kapłana, więc finalnie może do tego dojść, jeżeli mm, tego oczekiwaliście. Sukces w pracy, zyski finansowe, awans, premie, nagrody, kochani, dobrze prosperująca firma, może być firma rodzinna, rozszerzenie działalności, nowe rynki, nowe kierunki rozwoju firmy. Osoba, która była bez pracy, zakończyła, to jest zapowiedź zatrudnienia w niedługim czasie. No więc tak, poza tym spełnieniem, ładem, szczęściem, zadowoleniem, spełnieniem uczuciowym, emocjonalnym, które tu przychodzi, sytuacja pewnie się poprawia właśnie po zmianie miejsca pobytu, albo po zmianie miejsca pracy, albo po zmianie miejsca, wiecie, otoczenia rodziny i tak dalej. Może po prostu miejsca samego zamieszkania, czy wyjścia z jakiegoś związku, z relacji, czy zakończenia jednej, jednej relacji i no bo gdzieś tu ktoś, tak jak mówię, mógł być kochankiem, kochanką, mogła być taka sytuacja. Poza tym sześć mieczy mówi w tle o związku, o relacji na odległość. No więc faktycznie te sprawy mają miejsce. I co jest po dziesięciu kielichach? Co jest po tym dopełnieniu, po tej kulminacji tego szczęścia, tak? No jest sześć monet. Przychodzi równowaga, przychodzi balans, przychodzi, kochani, partnerstwo, harmonia, zgoda. Albo to jest też informacja, znaczy tak, przychodzi takie wzajemne wsparcie, mogą przyjść jakieś urzędowe fundusze, jak najbardziej. Możecie dostać jakieś cenne, kochani, znaczy w ogóle jakąś pomoc od innych, możecie też otrzymać spadek w sześciu monetach. Chodzi też w sześciu monetach o to, aby nie zmarnować daru, który otrzymacie i użyć go z rozwagą. Może ktoś finalnie odkryć, dostrzec też w tobie ukryty talent, ukryte talenty. Sześć monet też zapowiada spłacenie zaległych długów, a o to też chyba komuś chodziło. Moi drodzy, to jest też podejmowanie wysiłki, które ktoś lub wy podejmujecie w celu przywrócenia sprawiedliwości i, równo, i równości w niesprawiedliwym świecie, moi kochani. Taka sytuacja. Um, Finalnie, kochani, yy, ktoś tutaj pomaga Wam, Wy pomagacie komuś, yy, otrzymujecie wsparcie finansowe lub jesteście sami gotowi do dania takiego wsparcia. Jest równowaga, partnerstwo w związku, wspieranie siebie wzajemne, relacja, związek tu ta opiera się na uczciwości, idzie w dobrym kierunku, są w niej jasno określone, moi drodzy, zasady. Wiecie, że w kryzysowych sytuacjach będziecie mogli na siebie liczyć, możecie liczyć, macie taką świadomość, no i jesteście jakby, e, że możecie w pełni liczyć na drugą osobę. No i pięknie, bardzo ładnie. Jest równowaga między dawaniem a braniem, przychodzi ta równowaga, to jest bardzo dobra informacja. No i co, opłaca się dotrwać do końca? No tak, kochani, dotrwać do końca. Byki drogie. Także zachęcam Was do odsłuchania całego czytania. Buziaczki, papa.